Dzień dobry. W tym filmie opowiem Państwu o profesjonalnej szorowarce Kärcher B R czterdzieści trzy na trzydzieści pięć. Omówimy sobie budowę oraz uruchomienie maszyny. Szorowarka Kärcher B R czterdzieści trzy na trzydzieści pięć zasilana jest prądem o napięciu dwieście trzydzieści woltów z sieci trakcyjnej. Urządzenie w fabrycznym wyposażeniu posiada szczotkę roboczą o średnicy czterdziestu trzech centymetrów, dwa zbiorniki na wodę czystą oraz brudną o pojemności trzydziestu pięciu litrów każdy oraz łukową belkę ssącą o średnicy osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Urządzenie przeznaczone jest do czyszczenia podłóg oraz posadzek przemysłowych, między innymi w halach magazynowych, budynkach użyteczności publicznej oraz dużych powierzchni sklepowych. Przystąpmy do omówienia wszystkich elementów użytkowych urządzenia. Urządzenie posiada regulację dozowania chemii za pomocą pokrętła. Należy pamiętać, aby po zakończonej pracy zawsze zakręcić zawór dozowania środka chemicznego. Z drugiej strony znajduje się wąż spustowy służący do opróżnienia zbiornika wody brudnej. Należy pamiętać, aby podczas opróżniania zbiornika zagiąć końcówkę węża i dopiero w tym momencie otworzyć pokrywę. Urządzenie posiada wskaźnik poziomu środka wody ze środkiem czyszczącym w zbiorniku wody czystej. Przejdźmy do omówienia panelu kontrolnego urządzenia. Panel kontrolny jest prosty i intuicyjny. Składa się z czterech pozycji. Pierwsza pozycja oznacza wyłączone urządzenie. Druga pozycja oznacza zarówno odsysanie, jak i podawanie środka chemicznego w jednym cyklu. Trzecia pozycja oznacza tylko i wyłącznie pracę szczotki bez odsysania. Czwarta pozycja praca tylko z odsysaniem wody, bez podawania wody na szczotkę i bez pracy szczotki. Kontrolka wskazująca uruchomienie urządzenia. W tylnej części kierownicy znajduje się przycisk służący do uruchomienia szczotki. Urządzenie posiada dwa zbiorniki na wodę czystą oraz brudną o pojemności trzydziestu pięciu litrów każdy. Zbiornik wody brudnej możemy zdemontować, na przykład w celu wyczyszczenia go po pracy.
Zbiornik wody czystej znajduje się w urządzeniu i posiada wygodny wlew, przez który należy uzupełnić wodę ze środkiem chemicznym. W przedniej części znajduje się szczotka robocza o średnicy czterdziestu trzech centymetrów. Szczotkę możemy w bardzo łatwy sposób zdemontować poprzez wciśnięcie dźwigni znajdującej się z prawej strony urządzenia. Fabrycznie urządzenie wyposażone jest w szczotkę czerwoną o średniej twardości. Aby ponownie zamontować szczotkę, należy złapać ją i docisnąć do mocowania. Kolejnym etapem jest podłączenie belki ssącej do urządzenia. Urządzenie fabrycznie wyposażone jest w belkę łukową w kształcie litery V. Taki kształt zdecydowanie poprawia jej właściwości zbierania wody, zwłaszcza podczas pokonywania zakrętów. Przystąpmy do zamocowania belki ssącej do urządzenia. Aby zamontować belkę ssącą, należy poluzować śruby mocujące, nałożyć belkę w dedykowane miejsce w urządzeniu i dokręcić. Następnie należy podłączyć wąż ssący. Z jednej strony do urządzenia, a z drugiej bezpośrednio do belki ssącej. Belka ssąca wyposażona jest w kółka prowadzące, które zapobiegają zbyt szybkiemu zużywaniu się listew. Aby ustawić belkę w pozycji roboczej, należy zwolnić uchwyt, który doprowadza do opuszczenia jej do posadzki. W tym miejscu mamy pokrętło służące do regulacji kąta nachylenia belki ssącej. Po zamontowaniu belki ssącej możemy przystąpić do uzupełnienia zbiornika wody czystej i rozpoczęcia pracy.
Należy pamiętać, aby stosować środki chemiczne w odpowiednim stężeniu. W przypadku chemii Kärchera każdy środek posiada odpowiednie rozcieńczenie, które jest opisane na opakowaniu. Aby opróżnić zbiornik wody brudnej, wykorzystujemy wąż spustowy. W tym celu należy zagiąć końcówkę, otworzyć pokrywę i spuścić wodę. Po zakończonej pracy należy pamiętać, aby zakręcić zawór dozujący wodę czystą. Do transportu należy zwrócić również uwagę na to, aby belka ssąca była podniesiona. Szorowarki profesjonalne Kärcher B D czterdzieści trzy na trzydzieści pięć wymagają obowiązkowych przeglądów. Przeglądu można dokonać w każdym autoryzowanym serwisie firmy Kärcher. Pierwszy przegląd należy wykonać w terminie trzech miesięcy od daty zakupu urządzenia.